Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony songoaf i chciałem Was zaprosić dzisiaj do wspólnej zabawy. Jak już po tytule filmu możecie, yy, znaczy na pewno wiecie, o co chodzi. Pompka Challenge. Yy, będziemy robić jak największą ilość pompek na czas. Mamy trzy minuty na zrobienie jak najwięcej powtórzeń. Także to było na tyle, więc wszyscy zapraszam do, do wspólnej zabawy. Ja zacznę. Będzie konfrontacja pomiędzy mną a, a wami, czyli widzami. Każda chętna osoba niech po prostu nagra materiał, wrzuci na YouTube albo na Facebooka i po prostu tutaj można na, na, face, na Facebooku, na prywatną wiadomość po prostu napiszcie od razu, że to jest do Pompka Challenge, albo po prostu na, na maila mi wyślijcie link kontakt kropka songoaf małpa gmail kropka com i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może zro-, zrobię jakiś, jakiś materiał z tego. A tak to ma to być przede wszystkim zabawa. Także zaczynam swoje trzy minuty pompowania. Także trzymajcie się i zapraszam do zabawy. songoaf. <coughs> Także pompka challenge. Zapraszam do zabawy jeszcze raz. Także od pierwszej pompki zaczynamy liczyć czas. Także raz, dwa, trzy, jedziemy. Chwilkę odpoczynku.
Naprawdę ciężko tutaj. Raczej jedna seria na maksa jest mniej, mniej, mniej potrzeba wysiłku niż zrobienie w trzy minuty jak najwięcej liczby powtórzeń. Tutaj chcę zrobić jak najwięcej, więc ta pompa jest naprawdę masakryczna.
Need to work the way, never you betray. Life of death becoming clearer. Pain monopoly, reach your misery. Chop your breakfast on a mirror. Taste me, you will see. More is all you need. Dedicated to how I'm killing you. Controlling faster. Obey your master. Your life burns faster. Obey your master. Master. Master of puppets are pulling your strings.
Jestem właśnie po pompkach, zaraz będę liczył na materiale, ile tych pompek wykonałem. Widzicie, pompa na klacie jest bardzo duża. Nie wiem, czy coś w ogóle pokażę. Klata jest bardzo ładnie spizgana, tak to nazwę. Także pompka challenge uważam za otwarte. Teraz zapraszam Was jeszcze raz do, do zabawy.